Bardzo dawno, może przed wiekiem, przed dwoma wiekami czy trzema, w pewnym królestwie, którego dzisiaj już nie ma i na mapie go znaleźć nie można, mieszkała wdowa zamożna. Miała ona 3 krowy, 3 kozy, 3 konie i 3 powozy. A do tego 2 córki, które kochała czule i sierotę, pasierbicę, której w domu najgorszą dawała robotę. Taką, co to brudzi i smoli. Dwie córki do woli wylegują się w łóżku, a macocha sierotę pogania.
Kopciuszku, bierz się do pracy ostro. Śniadanie podaj siostrom. I rób tak, jak ci radzę. Zmyj naczynia, napal w piecach, wymieć sadzę. I posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątnę. A córeczki moje są wątłe. Szkoda ich każdego paluszka. Ruszaj się! To robota w sam raz dla Kopciuszka.
Stąd poszło, że sierotę przezwano Kopciuszkiem. A ona ocierała tylko łzy fartuszkiem, szorowała, harowała i przy pracy cichutko śpiewała. A macocha z córkami siedziały w salonie, kremem nacierając dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę.
Czemu moja Haneczka jest w pąsach? Czemu moja Haneczka się dąsa?
Bo lusterko się ze mnie natrząsa.
A ty, córuś, czemuś taka krzywa? Na czym ci Kasieńko zbywa?
Ja bym te lustra wszystkie potukła, bo wygląda w nich po prostu jak kukła. Nie chcę brzydsza być niż Kopciuszek.
To nieprawda. Buziaczek masz słodki. Dla mnie jesteście obie ślicznotki. Porównać was można tylko z kwiatuszkiem, a nie takim kocmołuchem Kopciuszkiem.
Oj, mamo, mamo.
Ciągle w kółko to samo.
Czy słyszycie?
Kasieńko, Aneczko, trąby grają gdzieś niedaleczko. Może z lasu wracają myśliwi, ruszaj się, Kopciuszku, no żywiej, otwórz okno. Nie, tak jeszcze szerzej. Może jadą na turniej rycerze? Tak, to Herold, patrzcie, już widać godło królewskie, na różowym tle lilie niebieskie. No, dość narzekań, dość smutnych minek. Lecimy na rynek, a ty, Kopciuszku, wracaj do kuchni. Posłuchajmy, co Herold obwieszcza.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie i niech każdy nadstawi ucha. I niech każdy uważnie słucha. Król jegomość, wielce wzruszony, ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna, królewicza. Gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia 1 czerwca w pałacu bal się odbędzie. I król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje, a którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, która da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową.
Niech żyje król miłościwy, dobrotliwy i sprawiedliwy! Niech żyje królewicz młody!
Spieszcie się, piękne panny, Agnieszki i Marianny, Telimeny, Iwonki, Klementyny. Bierzcie jedwab, koronki, sprawiajcie nowe szaty, by pójść na bal do króla.
Mamo, chcę być na balu!
Chcę pójść w złocistym szalu.
Kup dla nas jedwab cienki.
Spraw nam nowe sukienki.
Wszystko w mieście wykupię, by dodać wam urody.
Hej do mnie białogłowy, mam w sklepie towar nowy, wstążki wybór bogaty, atłasy i brokaty, wszystko paryskiej mody.
Wybór prawdziwie bogaty. Sprawmy sobie nowe szaty.
Dobrze, wybierzmy tkaniny. Modne, błyszczące, wygodne.
Piękne te tkaniny, godne samej hrabiny. Wybrałam materiał złoty, nabrałam na niego ochoty.
Złoty pięknie się świeci. Co o tym powiecie, dzieci? Może nam pomożecie i razem suknię uszyjemy? No to szyjemy. Szyjemy.
Dul, szyjemy.
Kopciuszku! Do roboty!
Zrobi mi pan piloty.
Kopciuszku, patrz, brudasie, jest plama na atłasie.
Przynieś moje pończoszki.
Daj mi chusteczkę w groszki.
Już daję, niosę, lecę.
Kopciuszku, zapal świecę! Oj, ciężki los mój wdowy, cóż to za niedołęga. Idź powiedz Tancredowi, niechaj konie zaprzęga. Pojedziemy karecą i śpiesz się, bo jak nie to... A szyby przetrzyj, szmatką.
Już lecę, pani matko.
Mamo, jestem gotowa.
Jak ujrzy cię królowa, chyba jej serce zmięknie, bo wyglądasz tak pięknie.
A ja, mamo?
No, ty wyglądasz tak samo, królewicz się zakocha. No, ale czas już w drogę.
Pojechała macocha, siostry się wystroiły, a ja już nie mam siły. Muszę jak ten kot smoła wybierać groch z popiołu. Smutny jest los Kopciuszka. Czyż ja nie mam serduszka? Ojej, słyszę jego pukanie.
To ja pukam, kochanie. Jestem waszą sąsiadką, lecz bywam tu bardzo rzadko, więc nie widziałaś mnie jeszcze. Słuchaj, młodości mi twojej szkoda. Nie masz mamy, masz złą macochę. O tym wszystkim słyszałam trochę. Chcę spełnić marzenia twoje. Pożyczę ci moje stroje. Złoty pierścień i złoty szal, pantofelki ze złotego atłasu. Pojedziesz do króla na bal. Spiesz się i nie trać czasu.
Masz tu jeszcze mydełko pachnące. Kto się nim umyje, jaśniejszy niż słońce. Nie zostanie śladu z kopciuszka.
Chyba śnie.